Czy byłeś zaskoczony, że znowu nabroił?
Znaczy wiesz, ja ci powiem tak, ludzie, gwiazdy tego typu często mają po prostu z nadmiaru sławy, bogactwa, po prostu nie radzą sobie z tym. No, przykładem był tak samo Tyson, że też miał dużo problemów, tak samo Jon Jones ma dużo zawsze problemów, tak samo Conor McGregor ma problemów dużo. Jak masz bardzo dużo pieniędzy, jesteś bardzo sławny, to często sobie z tym nie radzisz. No nie? Mogą mu zawiesić pas.
Janek niech się weźmie do kampanii już na rzecz pasa.
Mogą mu Znaczy, wiesz, jeżeli by nie mógł walczyć, to mu zawieszą, tak? A jeżeli będzie mógł walczyć, to na pewno mu nie zawieszą, bo <clears throat> w tej chwili Jones się przyda.
Mhm. Tak. W tej ciężkiej sytuacji, tak, no.
Jeżeli nie będzie siedział w więzieniu, to na pewno mu nie zawieszą, tylko będzie walczył. A historia już pokazuje, że wielokrotnie zostawał aresztowany, później za kaucją wychodził, jakoś to się rozmywało. No, może konsekwencje poniesie, może jakąś karę, nie wiem, czy to będzie kara więzienia, no.
Mhm.
Może, nie wiem, no tak ja nie obserwowałem, ale tam mi się wydaje, nie wydaje mi się, że aż coś zrobił aż tak wielkiego, że go, bo go nie wypuścili, jakby zrobił poważne rzeczy, to by siedział, tak, w więzieniu.
Mhm.
No a na razie to go wypuścili, tak, więc to nie jest aż na tyle poważne, żeby kogoś, wiesz, później może być sprawa, może dostać wyrok, że ma, ale myślę, że to za dużo tam ludzi jest zainteresowanych, żeby on nie przebywał w tym więzieniu. No zobaczymy. Znaczy jeżeli chodzi o Janka, to podoba mi się, że zaczął normalnie gadać, trochę tak bardziej się droczyć i bardziej napierać, bo wcześniej to był taki wycofany i mówił cały czas, no a może tak, no wygram, ale może nie wygram. A teraz powiedział, wychodzę, znokautuję, teraz mówi, złapię cię, nie schowasz się nawet w więzieniu, więc Janek zrobił nie tylko w walce, bo w walce zrobił też postęp, bo zaczął się bić. Wcześniej to walczył, żeby nie przegrać, a teraz walczy, żeby wygrać. No i też zaczął mówić sensownie, że po prostu znajdzie go nawet jak w więzieniu się przed nim nie ukryje, więc to jest fajne. To uważam, że to pokazuje, że Janek dojrzał do tego, żeby coś tam zrobić, tak.